Witam Was na ostatnim języku polskim, ostatnim w kwietniu i na tych lekcjach, na tej lekcji będziemy dzisiaj ćwiczyć sobie pisanie zdań pytających, które kończą się jakim znakiem interpunkcyjnym, każdy wie, znakiem zapytania. Będziemy też ćwiczyć pisownię wyrazów z e, ą, em i om. One sprawiają często problemy właśnie dzieciom, dorosłym nawet, więc myślę, że po dzisiejszych zajęciach troszeczkę sobie to utrwalicie i ugruntujecie. Zapraszam Was do pracy. Zaczniemy sobie nasze działania od kiermaszu w naszej podręcznikowej w szkole. Otwórzcie sobie ćwiczenia na stronie sześćdziesiąt cztery sześćdziesiąt pięć. I jest tutaj takie polecenie. Dopisz pytania do każdej scenki tak, aby zachować sens wypowiedzi. Jaki znak interpunkcyjny stawiamy na końcu pytań? Już sobie to powiedzieliśmy na wstępie. A teraz zobaczcie. Tutaj trwa kiermasz szkolny, coś ktoś sprzedaje, coś ktoś kupuje i spójrzcie. Pierwszy przykład jest taki. Dziewczynka podchodzi do stoiska z ciastami i odpowiada: wolę ciasto czekoladowe. To już jest jej odpowiedź, więc musiała jej ta dziewczynka obok zadać, ta sprzedająca, jakieś pytanie, które będzie pasowało do odpowiedzi. I moja propozycja: chcesz kupić kawałek sernika? Wolę ciasto czekoladowe, odpowiada wcześniejsza dziewczynka. Więc zobaczcie, teraz to ta cała scenka ma sens. Drugi przykład. Podchodzi chłopczyk do stoiska z książkami i sprzedający odpowiada po pięć złotych. Więc o co musiał zapytać ten chłopiec na ilustracji? Mój, mój przykład jest taki. Po ile są te książki? Po pięć złotych. I kolejny przykład. Stoisko z wystawą fotografii przyrodniczych i odpowiada tutaj osoba: nie, nie podobają mi się. Więc o coś musiał zapytać ten chłopiec. Może takie pytanie zadał. Chcesz kupić któreś ze zdjęć? Nie, nie podobają mi się. Więc to jest moja propozycja. Pozostałe chmurki uzupełnijcie samodzielnie, tak układając pytania, aby pasowały do gotowych już odpowiedzi. A teraz przechodzimy do ćwiczeń ortograficznych. Będą to wyrazy z o, e, om i m. Pierwsze zadanie jest proste. Trzeba podpisać wyrazy z wyra- zdjęcia z wyrazami z o i e. Pierwszy obrazek przedstawia co? Wędkę. Jest to wędka i mamy literkę E. Drugi obrazek to Pociąg przez ą. Trzeci obrazek to pieniądze i czwarty gęś. I mamy tu wszędzie e, ą, ą i e. Można sobie podkreślić te litery. Teraz będzie troszeczkę trudniej. Zobaczcie. Napisz w imieniu Patryka, jakie czynności wykonuje on w chwilach przedstawionych na zdjęciach. Więc Patryk mówi, że teraz ściągnę. Ściągnę. Popatrzcie, ściągnę czapkę, prawda? Za chwilę ściągnę czapkę. E na końcu. Tutaj Patryk mówi, że śpię. Tutaj trzyma kartkę i mówi, że ją mnę. A tutaj krzyczę. Wszędzie jest e na końcu. A teraz tę formę musimy zmienić tak, aby była końcówka ąłem, czyli to się działo wczoraj. Ściągnąłem, zasnąłem, zmiąłem i krzyknąłem. I tutaj w tej części podkreślcie sobie wszędzie e na końcu, natomiast w drugiej części ą w końcówce ąłem. W języku polskim słyszymy tam, gdy mówimy tak między sobą, prawda, to słysz-, my nie słyszymy tak dokładnie tej końcówki ąłem, tylko słyszymy ołem. I bardzo często ściągnąłem i dzieci piszą zamiast ą, piszą literkę o. Natomiast niestety trzeba się tutaj bardzo pilnować, bo w tych końcówkach nie występuje o, tylko literka o. I prawidłowy zapis ściągnąłem jest tutaj właśnie ą, zmiąłem, ą, krzyknąłem. Wtedy nie popełniamy błędów. Pilnujcie się właśnie w tych wyrazach. I zadanie trzecie jest bardzo proste. W ramce są wyrażenia, trzeba je w odpowiedniej formie do, dopasować do zdań. Zielona bluzka, smutna mina, pomarańczowa lodówka. I po-, mówcie razem ze mną. Mama ma, i zmieńmy ten, ten pierwszy, to pierwsze wyrażenie. Mama ma zieloną bluzkę. Teraz smutna mina. Patryk ma smutną minę. I pomarańczowa lodówka. Hania ma w domu pomarańczową lodówkę. Uzupełnijcie sobie ćwiczenie trzecie. I otwórzcie teraz podręczniki na stronie osiemdziesiąt osiemdziesiąt jeden. Tam będzie powtórka właśnie, a bardziej takie utrwalenie wyrazów z e, o, m i om. I zobaczcie, dokładnie trzeba przeczytać wszystkie wyrazy, zapamiętać ich pisownię, zarówno wyrazów z e, o, m i om.
A następnie w zeszycie zapisać sobie lekcja, temat, wyrazy z e, ą, m i om i zapamię-, zapamięta-, jeśli już zapamiętaliście tamte wyrazy, trzeba je zapisać w zeszycie w jakiejś ładnej formie, w ładnej, tutaj mam na myśli, żeby się Wam to rzucało w oczy, więc moja propozycja to jest znowu taka mapa myślowa, jak robiliście notatki ostatnio, ale jak ktoś woli w słupku na przykład zapisać, to też będzie dobrze, byle sobie zapamiętał te wyrazy, bo to jest najważniejsze. Moja propozycja jest taka, żeby zrobić to o na przykład tak, na środku sobie wpisać literkę i kolorowe strzałki i od tej strzałki powpisywać pięknie wyrazy. Można sobie narysować, jeśli się coś da, na przykład ręka, można rękę narysować, tęcza, pięć, zęby, tak jak macie w podręczniku, byle to było przejrzyście i żeby Wam zostało w głowach. Tak samo zrobicie z literką O, M i O M i to będzie Wasze zadanie z języka polskiego. Chciałabym też, abyście już na zajęcia majowe, pierwsze, mieli przeczytany fragment opowiadania o magicznym drzewie na stronie trzydzieści osiem trzydzieści dziewięć, a wstęp do tej historii przeczytam Wam teraz. Posłuchajcie. W dwutysięcznym roku nad Doliną Warty przeszła straszliwa burza. Trwała bez przerwy przez trzy dni i trzy noce. Trzeciego dnia piorun uderzył w olbrzymi stary dąb rosnący na wzgórzu. Nie był to zwyczajny dąb, było to magiczne drzewo. Miało w sobie ogromną, cudowną moc, lecz wtedy nikt o tym nie wiedział. Ludzie zawieźli je do tartaku i pocięli na deski. Z drewna zrobiono setki różnych przedmiotów, a w każdym przedmiocie została cząstka magicznej mocy. W zwyczajnych rzeczach ukryła się siła, jakiej nie znał dotąd świat. Wysłano ją je do sklepów i od tego dnia na całym świecie zaczęły dziać się niesamowite zdarzenia. Jakie to zdarzenia, przynajmniej o jednym przeczytacie w swoim podręczniku, a kogo książka zaciekawi, może sobie ją kupić lub wypożyczyć w bibliotece i przeży-, przeczytać w całości. Jest to bardzo piękna historia napisana przez Andrzeja Maleszkę. A ja Wam już dziękuję za uwagę. A ja Wam życzę miłego weekendu, a jeszcze przed weekendem popracujcie, wykonajcie te zadania, które dzisiaj Wam poleciłam.
Mam nadzieję, że przez te trzy dni odpoczniecie, oderwiecie się troszkę od nauki. Dziękuję Wam za to, że tak ładnie pracujecie do tej pory. Mam nadzieję, że nie marudzicie za bardzo przy nauce, tylko regularnie pracujecie, bo w normalnych warunkach i tak bylibyśmy w szkole, uczylibyśmy się w tych godzinach, więc teraz pracujecie w domu, wygląda to troszeczkę inaczej, ale mam nadzieję, że akceptujecie to i dobrze Wam idzie, sądząc też po tych ocenach, które wstawiam Wam za Wasze prace, wszystko jest świetnie. Życzę Wam udanego weekendu, odpoczynku i widzimy się w maju. Do widzenia!